Dzień dobry Państwu, witam w ten przepięknie deszczowy dzień. Kolejne odwiedziny w tym roku, tym razem mamy za sobą kombajn, oczywiście najnowszy wytwór fabryki, można tak powiedzieć, czy fabryki, no już raczej New Hollanda. Tym razem odwiedzamy znowu w tym roku kombajn milenijny. Jest to oczywiście kombajn Bizon Rekord Z058, tak zwany milenijny, ponieważ był oczywiście produkowany po roku 2000, czyli po nowym milenium. Tym razem odwiedziliśmy kombajn milenijny ze względu na header, jaki się tutaj znajduje. To jeszcze nie jest wersja z hydrostatem, ale jest to kombajn, który posiadał już ten header New Hollandowski. W tym przypadku jest to header 390. Za chwilę sobie przejrzymy właśnie ten header, powiemy o tym kombajnie także. No i także zostańcie dalej, bo jeżeli ktoś by chciał pozyskać taki kombajn, to jest tutaj okazja, ponieważ dzisiaj znowu jesteśmy na pożegnaniu kombajnu. Ten kombajn także zmieni właściciela, szuka nowego właściciela. No i właśnie za ten kombajn przyszedł tutaj kombajn New Holland, czyli producent, który kończył właśnie te kombajny, wyprodukował kolejny kombajn, który pracuje w tym gospodarstwie. Głównie, tak jak mówiłem, przyjechaliśmy tutaj obejrzeć, jak się ma header, no ale oczywiście sprawdzimy stan techniczny tego kombajnu. Opinii swojej nie będę na to dawał, jeśli ktoś będzie zainteresowany, to musi sam przyjechać, obejrzeć to, bo wiadomo, ja mogę powiedzieć, że jest idealny albo że nie jest idealny, więc nie chcę tu swojego zdania zostawiać. Ten kombajn jest na sprzedaż i tylko ta osoba, która będzie zainteresowana nim i przyjedzie tu oglądać, będzie miała jakieś zdanie o nim. Także jest to kombajn oczywiście Bizon spod znaku już New Hollanda. Mamy znaczek New Hollanda. Oczywiście mamy symbol wyrobu. Jest to Z058/5. Tutaj można powiedzieć świeża jeszcze sztuka, ponieważ jest to 2003 rocznik. No już naprawdę można powiedzieć blisko, blisko ku końcowi. No i oczywiście mamy numer maszyny 8584 sztuka. Co ciekawe, masa tych kombajnów, tak jak nam podaje tabliczka, jest to 7150 kg. Troszeczkę małe zmiany weszły odnośnie gardzieli, tak jak mówiłem, także headera, bo header nie jest tutaj już płocki, a New Hollandowski. Troszeczkę ta zabudowa nam tutaj się zmieniła, także przyczepianie tego headera nam się także zmieniło. No ten header, ten kombajn nie posiada jeszcze tego samopoziomowania, nie ma tych siłowników. Przejdziemy później do New Hollanda, który tak naprawdę ma to same wyjście tutaj. Praktycznie ten sam header, no ale te poziomowanie już ma, ale to wiadomo też to jest jeszcze Bizon, także troszeczkę, tak jak widzicie, ten wlot cały się tutaj zmienił, jest to bardziej zabudowane i bardziej rozbudowane na boki. Tutaj, tak jak widzicie, znajdujemy się po lewej stronie teraz gardzieli, mamy zapinanie tego headera. Tutaj także mamy osłonięty cały napęd, który nam przechodzi tutaj Tak jak widzę tutaj na pasie dwurzędowym także, no ale tutaj same te wyjście mamy już jakby na przekaźnik zakładamy. Tutaj mamy ten frez na 6, a tam w tym nowym, bo teraz sobie porównamy za tego, który przyszedł tutaj za niego, mamy już ten wielofrez, taki pełno tych frezów jest, a tutaj taki na 6 tych frezów mamy. Takie wpięcie szybkie na przekaźnik. Także tutaj nic się nie zmieniło, mamy pas dwurzędowy, mamy tutaj napinacz, zabudowany jest cały ten napęd. No i tutaj tylko wychodzi nam taki wałek do przekaźnika na wpięcie. Tak wygląda właśnie te zamykanie, zatrzaskiwanie headera. Zobaczcie, cała ta zabudowa jest dość szeroka tutaj. Gardziel w bizonie gdzieś się tutaj kończyła, a ona jest tutaj, tak jak to w New Hollandach wygląda. Tutaj oczywiście długa gardziel. Tutaj jest ciekawa sprawa. Mamy trzy wyjścia hydrauliczne. No i tutaj, proszę bardzo, złączka elektryczna. Mieliśmy tutaj zawsze czwarte wyjście hydrauliczne, ale tutaj jest ta złączka, ona odpowiada za motowidła, prędkość motowideł. Tu oczywiście pod pomostem. Tam światełko jakieś. W razie pewnie jakichś remontów tutaj. Bęben mamy odkryty. Tutaj mamy zwolnicę. Oczywiście standardowo, jak każdy wie, na rekordowskiej skrzyni. Także można zwrócić uwagę na te oświetlenie całego kombajnu. Mamy LED bara, mamy po 4 światła u góry i standardowe światła na pałąkach. Kombajn oczywiście jest brudny, bo pracuje. Tutaj właściciel mówi, że oczywiście ten kombajn jest myty przed sezonem. Nigdy po sezonie. Dużo było takich właśnie praktyk, że kombajny są myte przed sezonem. Ze względu na łożyska. Tutaj nie wiem, czy to jest oryginalnie w tym kombajnie. Chyba tak. Mamy lusterka. Już <laughs> chciała się chyba fabryka upodobnić do swoich kombajnów. Są inne lusterka tu założone. Także oczywiście tutaj. No i zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj więcej, jakichś zmian większych zobaczymy w tym kombajnie. No ale teraz myślę, że przejdziemy sobie do headera i pokażemy tam całą magię, która się dzieje. Także mamy tutaj header New Hollandowski już. Tak on się prezentuje. No pięknie, nowocześnie to wszystko wygląda. Oczywiście wózek także jest oryginalny New Holland. To jest blacha, myślałem, że to plastik jest. Tak się prezentuje oczywiście najmniejszy 3,9 kosa. No tu muszę powiedzieć, że naprawdę szeroka, szeroka ta wnęka do headera jest, ale też szersza gardziel jest. Także zobaczcie, jakie to jest o wiele szersze. W kombajnach z headerami płockimi, czy to lubelskimi, to nie było tak właśnie szerokie, a tu naprawdę jest to dość szeroki temat. Wielki wpust.
I tak ten header tutaj wygląda właśnie. Czarne motowidła, niebieska cała ta podstawa, ściany, boki. No i szneka też oczywiście była tutaj niebieska, no ale się starła, wiadomo, ten kombajn wciąga zboże, ten header wciąga zboże. Zobaczcie sobie, tak tutaj załącza się, jakby złącza się napęd cały w tym headerze z gardzielą. Mamy tutaj przekaźniczek, proszę bardzo, cyk, wpinamy sobie. Także tak wygląda całe te wpinanie. Tutaj mamy także wejścia hydrauliczne, trzy wejścia hydrauliczne i oczywiście na złączkę mamy tutaj do napędu motowideł. Tak się prezentuje ten przekaźnik. No, jak to przekaźnik. Złącza nam z gardzielą i napędza dalsze tutaj tematy, że tak powiem. Mamy tutaj złączkę elektryczną, no i oczywiście wejścia hydrauliczne. A dobrze, już nie będę otwierał, bo się zacisnęło. O, otwarte. No dobra, nie będę odkręcał, po prostu wejścia hydrauliczne. Tutaj mamy ciekawe silniczek. Tu jest silniczek. Właśnie ten napęd elektryczny jest do tego silniczka. I tutaj jest cały napęd od przyspieszania motowideł. Motowidła, proszę bardzo. New Hollandowskie już. Tak one się prezentują. Tutaj mamy właśnie cały ten napęd motowideł. Tutaj nie ma żadnego oczywiście hydromotora. Tu jest napęd na, tak jak to było w headerach płockich, napęd na pasek tych motowideł. Tu oczywiście mamy te osłony, jakieś piktogramy wchodziły tutaj. No i tutaj mamy przekładnię Schumachera. Za chwilę to sobie otworzymy. O, tak już wyglądały, proszę, zabudowane te motowidła. Tak one się prezentują. To zamiast dziobów to są właśnie takie rury, można powiedzieć. Podobno bardzo dobrze się to sprawdza. No i także tutaj mamy oczywiście header, możemy sobie zajrzeć. Tak on tutaj wygląda. Kosa, o zobaczcie, już te osterka mamy montowane na śruby, nie na nity. To też trafna uwaga. Podłoga w nienagannym stanie, że tak powiem. W dobrym stanie. No i ten wózek w ogóle, zobaczcie, wózek tak wygląda. New holandowski, New Hollandowski, czarne felgi. No i ten header tak tu wygląda. Tutaj mamy siłowniczki, ale zobaczcie, jak one cienkie są. Cieniutkie te siłowniczki. Tutaj, o, tutaj proszę, od wysuwu siłownik jest. Więc to tak jest rozwiązane. No ciekawie, na siłowniczek wysuw. I wtedy to się wszystko porusza nam. Tutaj mamy oczywiście tędy idzie hydraulika, jest schowana.
No i mamy tutaj New Holland typ 13. Całkowita dopuszczalna masa 1100 i rok produkcji 2003. Także po otwarciu tutaj tej blachy tak to się nam prezentuje. Tutaj mamy mechanizm w środku oczywiście do motowideł. Tutaj mamy na motowidła napęd. Tutaj mamy siłownik kolejny, mniejszy. No i tutaj nam wychodzi, proszę bardzo, napęd na przekładnię Schumachera, która porusza nam całą kosą. Tak ona wygląda. Tutaj mamy jakieś napinacze. Tutaj napęd szneki mamy. Proszę bardzo, tutaj już cywilizacja. Mamy na siłownik otwieraną całą tą blachę. Cyk. Ja ją, zobaczcie, lekko ją. Ona sobie sama się tutaj wraca, żeby nas nie przytrzasnęła. Teraz możemy sobie zamknąć. A no i tutaj wam nie wspomniałem oczywiście o wózku. Mamy symbol wyrobu Z058 13. Numer maszyny 28. Masa kilogramy 530. Rok budowy 2003. No i jeśli chodzi oczywiście o Bizona z zewnątrz, raczej nam się już za dużo tutaj nie pozmieniało. Chociaż jeszcze przejdziemy się, zobaczymy, może jakieś tutaj małe detale zostały zmienione względem tych wcześniejszych milenijnych. Tutaj mamy zamontowane światło na boki LEDowe, także w nocy jest to przyjemność cięcia. Oczywiście mamy dobrze znane emblematy Bizon Rekord Z058. Także widzimy tutaj duży kosz, oczywiście jest kogut, elektra. Także oczywiście jest standardowa kabina z niebieskim daszkiem. Także z wierzchu ten kombajn oczywiście od tyłu wygląda tak. Tutaj <laughs> za dużo też się nie zmieniło. Mamy oczywiście pałąki na 3 światła. Mamy odblask tu niżej. Opony z tyłu 11,5. Oczywiście z przodu standardowe 100 mil. Husaria przeze mnie już wspomniana. Schodki, wyciągnięty jest cały ten zbiornik na paliwo, żeby był lepszy wlew, jak ktoś leje oczywiście z bańki. Mamy barierkę. No górę sobie za chwilę zobaczymy z bliska, na spokojnie. Oczywiście jest także sieczkarnia. No po tej stronie już w pełnej okazałości kombajn jest. Zobaczcie sobie, tak on się prezentuje. Ja się tutaj odsunę na bok. No i możemy zobaczyć oczywiście napisy, możemy zobaczyć rurę, także husaria i po tej stronie jest. Mamy tłumik, barierki, tam u góry wystaje nam zabudowa filtra powietrza. Mamy także LEDy na tę stronę, mamy koguta, oczywiście drabinkę. Tutaj co ciekawe, jak widzicie, jest taka posiadkowana na dole, tak wycięte, odchudzony ten materiał został tutaj. No i standardowo, no, niebieskie felgi, koła z przodu, 100 mil Olsztyn, z tyłu jedenastki, także 100 mil. Tu ciekawa sprawa z tym posiadkowaniem jest. Zobaczcie, jak w prosty sposób można odchudzić ciężar całej maszyny. Takie coś się wycina.
No i proszę, tu mamy także lineczkę, jakbyśmy chcieli złożyć do transportu tą drabinkę, żeby nam kombajn się trochę zwęził, chociaż o tą drabinkę to możemy sobie podnieść. Także jesteśmy teraz w środku kombajnu. Rozejrzymy się, jak to tutaj wygląda wszystko, no bo jak wszystko wygląda, to w sumie dobrze wiemy, ale zobaczmy, jak to wszystko jest zachowane. W razie jak ktoś był zainteresowany kupnem tego kombajnu, chociaż wizualnie będzie widział, jak ten kombajn wygląda. Oczywiście pełna tapicerka, ale wszystko po kolei. Oczywiście mamy kierownicę, proszę bardzo, możemy sobie ją ustawić do siebie. Cyk, jak to pięknie, ej, bardzo ładnie to chodzi. Luks to chodzi. Ustawienie ładnie chodzi. Znaczek New Hollanda w kierownicy. Proszę bardzo, tutaj mamy także ustawianie, możemy sobie to ustawić. Zobaczmy, tutaj raczej nie jest to często używane, ale ładnie chodzi. Oj, niepotrzebnie tam to naciskam. Możemy sobie tak jeździć, możemy sobie tak jeździć. I to tylko ta główka nam się teraz przedstawia. Także mamy szybkę otworzoną. Proszę bardzo. Wszystkie światełka, lampeczki, zegary, wszystko jest na swoim miejscu. Mamy joystick oczywiście. Mamy podnoszenie, opuszczanie headeru, przyspieszanie, zwalnianie motowideł. No i opuszczanie i podnoszenie motowideł. No tutaj wszystko po staremu. Wszystko jest na swoim miejscu. Mamy tak tutaj wszystko obite tapicerką. Wyciszone. O, a tu chyba, jak się nie mylę, to nie wiem, czy nie przeszło czasem te włączniki do klimatyzacji, bo to chyba było po prawej stronie. Także jest ze mną Janek, właściciel tego kombajnu. I dzisiaj nam opowie trochę o kombajnie, dlaczego kombajn idzie na sprzedaż.
No jest zakupiony nowy CX580, nowy New Holland. No następca tego rekorda. Rekord jest u nas też od nowości w gospodarstwie. 2003 rok produkcji, w 2004 pierwsze żniwa. Kosi u nas 20 sezonów żniwnych. Żeby zjechać na względu na awarię, no to nie było takiej potrzeby w żniwa, tak? W czasie żniw, żeby zjechać, bo się popsuło coś od razu, nie do naprawienia, czy jakieś poważne rzeczy.
A jakieś takie poważne rzeczy na przestrzeni tych lat były?
Jedno łożysko w gardzieli. To jest zaraz tutaj na kole napędowym napasowym.
Mhm.
To się rozwaliło, ale jakoś już tak, że w sezonie, ale nie żebyś musiał, wiesz, akurat to nie było zjechanie z pola.
Aha, nie było to. Ale takich większych jakichś problemów nie było.
Nie, nie, żadne jakieś wały główne, żadne łożyska na głównych wałach, coś nie były ruszane.
Mhm.
Pasy jezdne były założone dopiero teraz nowe na ten sezon. Tak, chodziły oryginalne, z logiem New Hollanda jeszcze były te pasy, nie nacinane, takie standardowe pasy.
A. Mhm.
Teraz na żniwa dopiero na sezon 24 były założone nowe, są założone nowe polskie, sanokowskie, też żółte.
I pas główny na mocarni, ten z prawej strony.
Mhm.
No to był 2 lata temu też nowy założony. A pas, trójpas, główny tutaj na napęd cały z silnika. Po sezonie w tym roku też po sezonie był dopiero jako nowy założony, bo on się rozwarstwił, był problem nawet z wysypaniem ostatnim zbiornika zboża.
Czyli dobra sztuka, można powiedzieć, trafiła.
No się udało, jak to się mówi, że jest dobrze.
Nieproblematyczna. Tak jest. Także mówisz co, nowy nabytek za tego, będzie go szkoda czy nie bardzo?
Jak on będzie odjeżdżał, to łezka się zakręci na pewno.
Po tylu latach, po 20 latach, nie?
No będzie musiało.
Tak jest. Także mówiłeś, że sieczkarnia w tym kombajnie nie za bardzo była używana.
Nie za bardzo. Pierwsze 3 lata, jak dobrze pamiętam, jeszcze byłem trochę młodszym. To kosiła, tak, cięła słomę, bo nie było co z tą słomą zrobić. Były tutaj takie u nas strony, że nie było co z tą słomą zrobić, a teraz już tak od dawien dawna jest po prostu dużo kupców na słomę. Ja wolę słomę sprzedać, kupić za nią na przykład obornik, ale za obornik też teraz liczą drogo. Kurzaka. Na kurzaka się wymieniamy z takim zaprzyjaźnionym. Słomę ja mam, on ma kurzaka.
I tak się mijacie.
Dziękuję. Tak, albo się sprzeda i się wapno na przykład kupi, coś w tym stylu.
A no.
Zacięciem słomy na polu, co zostawiłem, wiem, że teraz mnie zhejtują, ale jakoś nie jestem za tym. Żeby zostawić ją i tylko tam z talerza zgruberować.
Nie jesteś za tym. No tak. No właśnie. No wiadomo, każdy ma swoje jakieś podejście, każdy ma swoją praktykę. Powiedz, ile za kombajn trzeba było zapłacić? No, do negocjacji, może nie do negocjacji.
Wyjściowa cena jest 160 tysięcy złotych na umowę. Kupna sprzedaż, tak jak był kiedyś kupiony na umowę, no na fakturę jako nowy.
Mhm.
Ale jest taką na umowę, jest już na ryczałcie, więc też tutaj dla niejednych jest to na pewno duży plus.
No tak, dokładnie. Także co, podajemy twój numer telefonu i się ktoś może wreszcie odezwie.
Podaję numer telefonu i
Także proszę cię bardzo, czyń honory i odpal nam tą maszynę.
Zobaczymy sobie teraz z bliska, jak chodzi mocarnia. Przyświecimy, bo to już ciemno się robi. Cichutko. Nic nie słychać tak naprawdę tu. Można zobaczyć teraz, czy nie trą. Tu wcześniej tarł, ale to teraz nie trze. Nic nie słychać. Wszystko równo pracuje. Tutaj podajniki pootwierane są na zimę. Teraz zobaczymy sobie, wejdziemy na górę. Kombajn cały czas pracuje na włączonej mocarni. Zobaczymy, jak tutaj Andoria się miewa.
Tutaj także światło w zbiorniku mamy. O, działający mamy sygnał. Ten na koguty, jak jest pełny zbiornik. Zabudowa filtra powietrza jest. Egzemplarz bez klimatyzacji. Tam byłaby sprężarka, oczywiście na dużej chłodnicy. No i chłodzenie znajduje się tutaj w tym koszu, bo tutaj zobaczcie, nie mamy łopatek chłodzących. Także zabudowa tak wygląda. Andoria 600 T107. Tutaj mamy, tak jak już mówiłem, ten system do czyszczenia grubych zanieczyszczeń w filtrze. No i ładnie się rechocze nam. Blacha z góry w takim stanie. Mamy tylko czujnik zapychu tam na końcu. I w takim stanie blachy. Jak widzicie. Także jeszcze zapomniałem najważniejsze, pokazać, jak chodzi cofanie gardzieli w tym kombajnie, bo tutaj też działa.
A oto następca Rekorda.
Zimny silnik już ma od razu 1500 obrotów, bo procedura rozgrzewania zimnego silnika. Silnik FPT, włoski, jak to w New Hollandach.
No właśnie, także czekamy na rozgrzewkę, nie? <laughs>
Kombajn jako nowy, przyprowadzony, tak samo jak i Rekord, też był pierwszy właściciel od tego samego dealera z Perkozu z Brodnicy. No i teraz jest jego następca CX580 z headrem 6,10 metra. Jeszcze się z nim nie zaznałem dobrze, bo dopiero przyjechał, no to możemy go tak z zewnątrz obejrzeć, zobaczyć, co, jak to porównać sobie na filmie według starszych generacji kombajnu, czy starszego na przykład Rekorda, bo jest dużo podobieństw, dużo podobnych rozwiązań jak w starym Bizonie.
To niecodzienne, że właśnie w takich kombajnach przyszło mi siedzieć. No niestety nie będziemy mogli go dzisiaj omówić ze względu na to, że brakuje nam już czasu i też powoli dnia. Także jeśli bylibyście zainteresowani, żebym opowiedział o takiej maszynie, czy zobaczył, jak ona pracuje, to jeśli chcecie, to możemy wpaść tutaj na żniwa i sprawdzić dopiero wtedy, jak on lata i poznać go bliżej. Także dzięki, że byliście w dzisiejszym materiale i do zobaczenia w następnych.